Pracę w programie InDesign zaczynamy oczywiście od utworzenia nowego dokumentu. Wybór parametrów nowego dokumentu determinuje właściwie cały proces składu, jaki nas czeka. Zobaczmy, jakież to opcje należy ustawić, przystępując do pracy nad publikacją. Aby utworzyć nowy dokument, wybieramy polecenie File New Document, ewentualnie naciskamy skrót klawiszowy Ctrl N. Na ekranie pojawi się okno o nazwie oczywiście New Document, w którym musimy zdefiniować podstawowe parametry określające wygląd i sposób zachowania się naszego dokumentu na ekranie. Pierwsza opcja dostępna w tym oknie to Document Preset, czyli predefiniowane ustawienia dokumentu. Jeżeli często pracujemy z dokumentem jednego określonego typu, to będziemy chcieli zapamiętać ustawienia wprowadzone dla takiego dokumentu na stałe, po to, aby skrócić proces tworzenia nowego pliku. Na tej właśnie liście znajdują się takie zdefiniowane na stałe ustawienia. W tej chwili zaznaczone jest przykładowe, utworzone przeze mnie na potrzeby tej prezentacji, ustawienie o nazwie B5 książkowe, które służy powiedzmy do stworzenia dokumentu w formacie B5, takiej zupełnie przykładowej, prostej publikacji książkowej. Aby takie ustawienie stworzyć, należy po zdefiniowaniu poszczególnych parametrów w tym oknie kliknąć przycisk Save Preset. Ustawienie to będzie widoczne na tej liście pod nazwą, którą nadamy. W przeciwnym wypadku zobaczymy tutaj opcję Default, czyli ustawienia domyślne, bądź Custom, czyli ustawienia własne. Ta opcja wybierana jest automatycznie w chwili, kiedy wprowadzimy jakąkolwiek zmianę w chociażby jednym z dostępnych tutaj w tym okienku parametrów. Przechodząc teraz do kolejnych opcji, mamy listę o nazwie Intent, czyli cel, albo inaczej przeznaczenie publikacji, którą zamierzamy stworzyć, poskładać. Mamy do wyboru opcje Print, Web oraz Digital Publishing. Na dzień dzisiejszy programu InDesign można używać nie tylko do takich zadań klasycznych dla DTP, czyli składu publikacji drukowanych. Można również w tym programie projektować dokumenty przeznaczone do prezentowania na stronach internetowych i to właśnie na potrzeby takich sytuacji mamy tutaj dostępną opcję Web, czyli tworzenie dokumentów, których wielkość definiuje się za pomocą jednostek pikselowych. Jest również dostępna opcja Digital Publishing na potrzeby tworzenia e-booków bądź też dokumentów mających format czy przeznaczenie takie jak klasyczne e-booki, czyli dokumenty przeznaczone do odtwarzania, czytania na chociażby tabletach. A zatem program pozwala na dość dużą uniwersalność w zakresie przeznaczenia publikacji, które zamierzamy tworzyć. Wróćmy do ustawienia Print, bo to jest nasz podstawowy cel wykorzystywania programu InDesign. Kolejny zestaw opcji to rzeczy absolutnie oczywiste i podstawowe, takie jak number of pages, czyli liczba stron w dokumencie. Można zacząć od jednej, bo później po utworzeniu dokumentu w bardzo prosty sposób możemy kolejne strony dodawać bądź usuwać w dowolny sposób. Możemy również określić numer strony pierwszej w tym dokumencie. To też jest rzecz absolutnie umowna i możliwa do zmiany w czasie późniejszym, więc w tym momencie jest obojętne, co tutaj ustawimy. Mamy też opcję Facing Pages, której włączenie sprawia, że stworzymy dokument typu książka, czyli dokument z podziałem na strony parzyste oraz nieparzyste. Inaczej można powiedzieć, że z opcją Facing Pages tworzymy dokument, który ma być oprawiany, który ma trafić do introligatorni. Jeżeli tę opcję wyłączymy, stworzymy dokument ze stronami ułożonymi w postaci tak zwanej składki, czy też stosu, czyli jedna strona leży na drugiej. One oczywiście też mogą być numerowane, a co za tym idzie, też będą wśród nich strony parzyste i nieparzyste, ale nie ma czegoś takiego jak pojęcie grzbietu w takiej publikacji, czyli strony te generalnie nie są traktowane jako strony publikacji przeznaczonej do obłożenia. Czyli mówiąc krótko, opcję Facing Pages zaznaczamy wtedy, kiedy tworzymy dokument typu książka, natomiast wyłączamy ją wtedy, kiedy chcemy stworzyć dokument o niezdefiniowanej strukturze, bądź dokument jedno- czy też kilkustronicowy, który nie będzie oprawiany w klasyczny sposób za pomocą zszywania czy też sklejania. Więc projektując na przykład w InDesignie plakaty bądź niewielkich rozmiarów ulotki, wizytówki, będziemy chcieli tę opcję wyłączyć. Następny element warty uwagi w tym momencie to oczywiście ustawienie strony. Mamy tutaj listę Page Size, z której wybieramy interesujący nas format. Jeżeli nie znajdziemy na tej liście formatu, który jest nam potrzebny, to oczywiście możemy podać własne ustawienia szerokości oraz wysokości dokumentu w dowolnej jednostce, ponieważ program InDesign ma możliwość przeliczania jednostki w locie. W moim przypadku jednostką ustawioną jest Cicero, a zatem wielkość dokumentu typu letter w tym momencie wyrażona jest również za pomocą jednostki typu Cicero, ale gdybym potrzebował wpisać wymiar podany w milimetrach bądź centymetrach, program automatycznie przeliczy to na Cycera. Nie musimy zatem zastanawiać się nad koniecznością przekonfigurowania programu na zupełnie inną jednostkę miary w preferencjach. Program zrobi to automatycznie. Orientacja strony to kolejna oczywista sprawa, czyli ustawienie pionowe bądź też poziome. Następnie mamy sekcję Columns, która po polsku byłaby nazwana łamy.
Tutaj należy powiedzieć nieco więcej na temat konstrukcji dokumentów. Dokumenty mogą być jedno- bądź wielołamowe. Więcej informacji na ten temat w następnych, kolejnych klipach. Na ten moment powiemy tylko tyle, że właśnie w tym miejscu definiuje się początkową konfigurację strony w dokumencie. Czy będzie to strona jedno- czy też wielołamowa. W momencie, kiedy postanowimy stworzyć stronę wielołamową, czy też układ, należałoby powiedzieć, wielołamowy, pojawi się konieczność określenia parametru o nazwie gutter, czyli odstęp międzyłamowy. Następna sekcja to marginesy. Marginesy ustawiamy w sposób absolutnie dowolny, za pomocą dowolnej jednostki. Bardzo często robimy to w sposób wizualny. Czasami możemy się spotkać z sytuacją, w której ktoś zasugeruje nam ustawienie marginesów na określoną szerokość. Wystarczy w tym momencie wpisać odpowiednią wartość w tym miejscu, zwracając tylko uwagę na przycisk z ikoną łańcucha. Kiedy ten przycisk jest aktywny, to wówczas wystarczy wprowadzić wartość do jednego z tych pól oznaczających poszczególne marginesy, a następne pozostałe pola są aktualizowane w sposób automatyczny. Jeżeli potrzebujemy ustawić marginesy w sposób niesymetryczny, czyli o różnych szerokościach, to należy ten przycisk wyłączyć. Wówczas mamy dowolność w ustawianiu wielkości poszczególnych marginesów. Ostatnia sekcja w oknie New Document dotyczy ustawień, nazwijmy to drukarskich, z których interesuje nas opcja Bleed. Bleed znaczy spad i oznacza obszar na zewnątrz strony, czy też obszar poza krawędziami strony, który jest niezbędny w sytuacji, kiedy planujemy umieszczać na stronie dokumentu obiekty, które mają swoimi krawędziami dotykać krawędzi strony. Zatem jeżeli potrzebujemy wprowadzić do dokumentu grafikę, która ma dotykać zewnętrznych krawędzi strony, to należy tak naprawdę tę grafikę przesunąć poza krawędzie strony o pewną minimalną odległość, po to, żeby później w procesie interligatorskim przycinanie tej strony nie spowodowało pojawienia się takich bardzo cienkich, białych linii wzdłuż krawędzi strony. Chodzi o to, że to przycinanie papieru, które się odbywa po wydrukowaniu publikacji, nie zawsze jest w 100% dokładne. Jeżeli my przesuniemy grafikę idealnie do krawędzi strony, może się okazać, że to nie wystarczy.
Urządzenie, które przycina papier, może przyciąć za mało i wówczas pojawiają się te właśnie białe linie o bardzo, bardzo niedużej grubości, ale jednak widoczne. Żeby takiej sytuacji zapobiegać, grafiki, które mają docelowo dotykać krawędzi strony, przesuwa się nieco poza krawędź tej strony. No i drukarnie zazwyczaj podają pewną wielkość minimalnego przesunięcia, czy też zalecanego przesunięcia. Najczęściej jest to 3 mm. Bardzo często też można przyjmować, że obszar spadu to jest od 3 do 5 mm, więc jeżeli wybierzemy wartość mniej więcej z tego przedziału i będziemy jej używać w konstruowaniu publikacji, to na pewno nie popełnimy żadnego błędu technicznego i po przycięciu wydrukowanych stron wszystkie grafiki ewentualnie dosunięte do krawędzi strony będą wyglądać dobrze. Ustawiając zatem parametry spadu, czy też wartość spadu, warto włączyć przycisk z ikoną łańcucha, ponieważ ten spad powinien być identyczny z każdej strony. Gdybym więc wpisał w tym momencie wartość spadu 5 mm, wpisuję 5 oraz symbol jednostki mm, ponieważ jednostką używaną przeze mnie w tym momencie w programie InDesign jest Cicero. Program oczywiście przeliczy te 5 mm na Cicero, co daje około 13 punktów. W ten sposób definiujemy spad. Jeżeli teraz klikniemy przycisk OK, zostanie utworzony dokument i będziemy mogli zobaczyć pierwszy zestaw linii pomocniczych w tym dokumencie, który pozwala nam zorientować się, co gdzie się znajduje. Oczywiście linie w kolorze czarnym wyznaczają krawędzie dokumentu, krawędzie strony. Ponieważ utworzyliśmy dokument w formacie letter, oczywiście te czarne linie mają długość odpowiednią dla tego formatu. Linie w kolorze czerwonym oznaczają właśnie obszar spadu. A zatem, żeby wszystko było jasne, jeżeli wprowadzimy do dokumentu grafikę, załóżmy, że narysowana przeze mnie teraz ramka jest grafiką, jeżeli planujemy, aby znalazła się ona na przykład w tym miejscu strony, czyli żeby krawędzie tej ramki dotykały bezpośrednio krawędzi strony, to takie ustawienie jest błędne. Właśnie to ustawienie może spowodować, że po przecięciu stron wzdłuż tych dwóch krawędzi pojawi się brzydka, cienka, biała linia. A zatem podczas składania dokumentu należy taką ramkę przesunąć, ustawić w taki oto sposób, tak aby jej krawędzie dotykały tej czerwonej linii, czyli linii spadu. To jest ustawienie poprawne. Oczywiście ono sprawia, że tę niewielką część tej grafiki, w tym przypadku z prawej i górnej strony, stracimy poprzez obcięcie. Należy zatem zwrócić uwagę na to, żeby ta grafika była w poprawny sposób skadrowana.
żeby utrata powierzchni tego obrazka nie była zbyt duża. Stąd też obszar spadu jest dość niewielki. Te 3 do 5 mm jest absolutnie wystarczające, nie warto, nie należy nawet ustawiać wartości większych. Ale zapamiętajmy, że tak właśnie powinny być ustawiane grafiki w sytuacji, kiedy ich krawędzie mają dotykać zewnętrznych krawędzi strony. Pozostałe linie pomocnicze, które widać w tym momencie na ekranie, to są linie w kolorze magentowym bądź fioletowym i są to linie wyznaczające konstrukcję kolumny strony. Ten obszar wyznaczony przez te linie fioletowe i magentowe, linie magentowe to te dwie poziome, linie w kolorze fioletowym, pozostałe linie pionowe. Ten obszar nazywany jest kolumną strony i to właśnie kolumna strony, czyli można powiedzieć obszar strony minus marginesy, dzieli się, czy też może dzielić się na łamy. W tym przypadku mamy przykład kolumny dwułamowej. Te dwa elementy to są właśnie łamy, pomiędzy nimi znajduje się to coś, co nazywamy, co określamy mianem gutter, czyli odstęp międzyłamowy. To jest taki podział ustanowiony w pewnym sensie na sztywno, ponieważ ustanawiamy go w momencie, kiedy tworzymy nowy dokument, czyli w tym miejscu. Okienko New Document i parametr Columns. Gdybyśmy teraz dla odmiany stworzyli dokument z układem jednołamowym, to będzie on wyglądać w ten sposób. A zatem mamy czystą, prostą kolumnę bez żadnych wewnętrznych podziałów. Jest to kolumna jednołamowa, czyli należy sobie to skojarzyć w taki sposób, że kolumna zawsze posiada łamy, zawsze posiada przynajmniej jeden łam. Nigdy nie należy mylić tych dwóch pojęć, ponieważ są to dwie zupełnie różne rzeczy. Kolumna może być jednołamowa, jak w tym przypadku, bądź wielołamowa, jak w tym przypadku. Tutaj konkretnie widzimy podział na dwa łamy. I to w zasadzie wszystko, co należy wiedzieć na temat podstaw tworzenia nowego dokumentu.